Wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i ogólnie dzisiaj robię zadania główne, no, u Judy, czyli tu. I wiem, że wyglądam komicznie. Naprawdę komicznie, chwila, bo po robieniu miniaturki mi tu zostało tak oto, no co? Chwila, to się tu robi. Okej, od kamery gracz, spoko. Jest dobrze, a więc... Okej, można zacząć robić zadania. Nie chce mi się czytać. Użyj narzędzia, by naprawić przecieki. Spoko, no to lecę. Jeśli zrobię te zadania, to jeszcze zrobię te w tym słonecznym ogrodzie, czy jak to się nazywa? Jakiś tam ogród. A! No. Okej. To ramen. Biegnę dalej. O. <laughs> No i to tak magicznie właśnie jest. To jest czysta magia, jak w Barbie. Czemu akurat w Barbie? Tego to ja wam nie powiem. Barbie śpiewała to czysta magia, magia, więc no ja też będę śpiewać i będę jak Barbie. Będę śpiewać. <sighs> Czysta magia, magia, magia. O, nie wyszło troszkę. I pięknie. Co ja lubię? Lubię robić. Lubię robić. O! Mam super nowe słowa. Lubię robić, znaczy robię lubić, znaczy... Co? <laughs> Lubię robić. Lubię robić, no. Tak samo jak roleta. Do Loretty mówię. No i to właśnie jest roleta. Koleżanka Roleta. To przyjaciółka od serca. Roleta. Ja mam na przykład najlepszą przyjaciółkę, która ma ksywę Szczota. Polecam Magdę Gessler, naprawdę. A ksywa ma Szczota, bo ma nazwisko Szczotka. Więc no. No ale no. Podaję przykład takich przezwisk. Więc no, więc tak, no ten no.
Running, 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 running. Spoko. O, nie no super. Running, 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 so na step so night. Czy jak to było? <gasps> Co? Ja to przeskoczyłam. Co? Jakim cudem? Okej, ja tu w ogóle mam zegarek, ja sobie będę sprawdzać, ile już nagrałam, chociaż tutaj też mam, tylko nie widzicie. No, ale tak będę też próbować na tym zegarku to sprawdzać. Więc no, nie wiem, o której godzinie zaczęłam, ale widzę i tu, i tu, więc mogę sobie tak to sprawdzić. Zaczęłam 42 i kilka sekund temu.
Bolo.
Okej. Baronowej powiedz, że naprawiłaś coś tam. No i dzisiejszy odcinek będzie bardzo krótki, ale będzie też dzisiaj drugi. Myślę, że taki też 10-minutowy on będzie, a ten będzie 5. No właśnie o to mi chodziło. Więc do zobaczenia już jeszcze dzisiaj w następnym odcinku i bye!